Tu ktoś pisze Pretty Woman, tu ktoś porównuje do braci Safdie, zwłaszcza do Good Times.
Jest w tym filmie rzeczywiście taka półgodzinna sekwencja, <laughs> dosłownie jak z Kevina samego w domu.
Wiesz co, mnie najbardziej trafne wydaje się jednak nawiązanie do Pretty Woman.
Słuchajcie, historia stara jak świat. I nie myślę tu o historii, w której książę znajduje wybrankę swojego serca, tylko myślę o historii takiej, że film dostaje Złotą Palmę, wchodzi do kin i wszyscy zaczynają kręcić nosem, no bo to przecież czy to aby zasługuje, czy to na pewno, czy to po, po, ha, ha, ha. I pytanie, czy mieliście tak samo z Anorą? Z jednej strony rozbudzone oczekiwania, z drugiej strony starcie z rzeczywistością, być może trudne.
No zdecydowanie bardziej podobała mi się Substancja, która w ogóle moim zdaniem jest, nie wiem, najlepszym filmem ostatnich lat. Natomiast no, nie ma wstydu, powiedzmy. To nie jest ta <laughs> sytuacja, że nie wiem, że jakoś będę narzekać, mówić o nie, beznadziejny film i tak dalej. Jest to naprawdę bardzo dobry film i uważam, że zasłużona nagroda.
No to ja powiem tak, zgadzam się z Eweliną. Uważam, że Substancja bardziej zasłużyła na Złotą Palmę, ale wcale nie umniejsza to Anorze, która uważam, że jest świetnym filmem i w dodatku chyba najbardziej mainstreamowym, przystępnym dla ludzi <laughs> filmem Seana Bakera. Bawiłem się na nim świetnie. Szczerze mówiąc, jest to chyba najzabawniejsza komedia, jaką widziałem w tym roku. Oczywiście jest to smutna komedia, natomiast wszystko tam gra. No, aktorstwo, doskonały scenariusz, sportretowanie Nowego Jorku rodem z lat 70. i francuskiego łącznika i dowód na to, że Sean Baker po 50 nagle wkroczył do mainstreamu. Gość, który nakręcił mandarynkę iPhone'em o transpłciowej pracownicy seksualnej, <laughs> nagle staje się utytułowanym twórcą i bardzo dobrze, bo zasłużył na to.
No właśnie o tym Seanu Bakeryzmie bym trochę jeszcze pogadał, bo tak, Gwiazdeczka, Mandarynka, Florida Project, Red Rocket. Ja sobie spojrzałem na filmografię Seana Bakera i na swoje oceny i wyszło mi, że to jest najrówniejszy reżyser w historii. Dałem mu same ósemki. Dla porównania na przykład Paul Thomas Anderson jest dużo mniej równy, bo tam są i dziewiątki, i dziesiątki, a Baker po prostu 8, 8, 8, 8, 8. I jak na tle generalnie filmografii Seana Bakera ten film dla was działa? Czy on jest spójny z tą filmografią? Powiedziałeś, że najbardziej przystępny, no ale są też elementy wspólne jak najbardziej, nie?
Oczywiście, że tak. No jeżeli spojrzymy na jego całą filmografię, to w zasadzie głównym bohaterem bądź bohaterką zawsze jest postać egzystująca trochę poza marginesem społecznym, postać, która bardzo chciałaby śnić amerykański sen i czasem jej się wydaje, że już gdzieś tam na horyzoncie on majaczy, ale w końcu rzeczywistość musi ją ściągnąć na ziemię. Plus jeszcze jeden ważny wątek, że bardzo często pracownicy i pracowniczki seksualne są bohaterami jego filmów, a sam Baker podkreśla w wywiadach, że zależy mu na tym, aby poprzez jego filmy trochę odstygmatyzować ten zawód.
No, on też, wydaje mi się, we wszystkich filmach bardzo fajnie wygrywa klasowość, prawda? To dążenie tych osób, nie wiem, z klasy niższej, robotniczej, z jakiegoś prawie że marginesu społecznego do, nie wiem, podniesienia swojego statusu po prostu. To jest tutaj bardzo fajnie w Anorze też podkreślone, prawda? Kiedy ona nawet, nie wiem, Mówi do swojego szefa, że no co, opłacisz mi, nie wiem, ubezpieczenie? No nie. A tutaj mam, nie wiem, okazję, by zarobić pieniądze.
Mhm.
Tak, no jest to bohaterka, która zdecydowanie potrafi walczyć o swoje prawa pracownicze.
No właśnie, bo to też mówimy o tej przystępności tego filmu. Ja tu cały szereg rozmaitych kontekstów gdzieś zobaczyłem, przeczytałem, chociażby w komentarzach krytyków na Filmwebie. Tu ktoś pisze Pretty Woman, tu ktoś porównuje do braci Safdie, zwłaszcza do Good Time z Robertem Pattinsonem. Michał Oleszczyk o Kevinie samym w domu nawet wspomniał. Które z tych nawiązań są waszym zdaniem trafne i ile to mówi o samym filmie?
Wszystko wszędzie naraz.
Mm.
Chyba tak jest. Jest w tym filmie rzeczywiście taka półgodzinna sekwencja Home Invasion, <laughs> która jest dosłownie jak z Kevina samego w domu, kiedy grupa, no właśnie, włamywaczy, kryminalistów próbuje dostać się do środka i Anora <laughs> stawia im czoła.
Mhm. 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 Mhm.
Jest po prostu tak przezabawna rzecz. Jednocześnie koncert aktorski. Tam mamy w zasadzie cztery postaci, które momentami się przekrzykują.
Mhm.
To jest też niesamowite. Dźwięk w tym filmie jest zupełnie inny niż dźwięk w polskich filmach, gdzie aktorzy muszą mówić po sobie, bo inaczej jak ścieżki dźwiękowe się na siebie nałożą, to będzie po prostu, a tam po prostu cztery osoby mogą na siebie wrzeszczeć, krzyczeć, gryźć się nawzajem, bić się, gonić i to wszystko będzie pięknie brzmiało.
Mhm.
To jest też ciekawe, ten film kosztował tylko 6 milionów dolarów, a moim zdaniem production value totalnie wygląda 20-30 milionów.
Chociaż jak na Seana Bakera to jest jakiś kosmiczny budżet zapewne.
Super produkcja.
Wiesz co, mnie najbardziej trafne wydaje się jednak nawiązanie do Pretty Woman.
Mhm.
I to z tego powodu, że wydaje mi się, że początkowo oryginalna wersja scenariusza tego filmu też nie miała happy endu.
Mhm.
On miał się kończyć tak, że Edward dawał Vivian pieniądze, no i się po prostu rozstawali, prawda? Natomiast no, w Hollywood lat 90. nie można było do tego dopuścić. On musiał zrozumieć, że to jest jednak wybranka jego serca. Sean Baker bierze tę konwencję komedii romantycznej i on ją fajnie rozmontowuje. To mi się bardzo podobało, że no, nie ma tu happy endu, prawda? No,
Ja bym dorzucił jeszcze jeden tytuł. Noce Cabirii Federico Felliniego. Zresztą sam Sean Baker również powołuje się na ten tytuł jako bezpośrednią inspirację przy tworzeniu scenariusza Anory.
Mm. Mhm. To już ten gorzki finał. Jak najbardziej. Dobra, Mikey Madison to jest gwiazda tego filmu. To jest aktorka, którą wcześniej widzieliśmy, bo ona występowała i w Krzyku, tym nowym Krzyku, i pewnego razu Hollywood, tam Brad Pitt jej robił krzywdę, tak to nazwijmy. No ale tutaj jest przez cały czas w zasadzie, przez cały metraż filmu jest na głównym planie. Film jakby siedzi na jej barkach i wydaje mi się, że ona udźwignęła ten ciężar, co?
To jest w ogóle zabawne odwrócenie, bo pewnego razu w Hollywood Brad Pitt robił krzywdę Mikey Madison, a teraz <laughs> ona robi krzywdę
To prawda.
robi krzyk.
Mhm.
włamywaczom. No jest fantastyczna, no. Baker podobno zobaczył ją pewnego razu w Hollywood, potem jeszcze doprawił sobie krzykiem i stwierdził, że to jest jego Anora, nie potrzebował w ogóle żadnego castingu.
Mhm. Mhm.
Aktorka zresztą poświęciła wiele miesięcy pracując nad tą rolą, ćwicząc między innymi akcent, bo przecież jej bohaterka ma rosyjskie korzenie i mieszka jakby w dzielnicy Rosjan, plus jakby ćwiczyła bardzo długo taniec erotyczny, żeby wypaść jak najbardziej wiarygodnie.
Mhm.
To jest rola, która Rezonuje na tak wielu poziomach emocjonalnych. Ona jest i komediowa, i dramatyczna, i ta postać momentami jest odpychająca, bo w zasadzie jest paskudną materialistką, ale pod tym pancerzem właśnie takiego życiowego cynizmu jednak wychodzi czasem romantyczka, która chciałaby znaleźć właśnie swojego księcia z bajki, który się nią zaopiekuje.
Mhm.
Problem w tym, że trafia na <laughs> wanie.
Nie, no ale czemu mówisz, że jest paskudną materialistką?
A nie jest?
Wydaje mi się, że ona też tkwi w tym takim, nie wiem, romantyczno-komediowym kontekście, że to jest po prostu spełnienie jej marzenia, nie wiem, z bajki, prawda? Ona nawet mówi tam w pewnym momencie, że jej ulubioną bajką jest Kopciuszek i jakby pojechała do Disneylandu, to oczywiście, nie wiem, wzięłaby tam, nie wiem, jakiś pokój inspirowany Kopciuszkiem w hotelu, więc wydaje mi się, że to jest jednak trochę spłycenie jej postaci.
Mhm.
Ale trochę nie jest też tak, że ten film jest o relacjach, które są w zasadzie transakcjami, że tak to wygląda w Stanach Zjednoczonych, że trochę jakby ten amerykański sen, kapitalizm, nawet finałowy gest, tutaj nie będziemy zdradzać, co robi Anora w stosunku do kogoś, czy też nie jest jakby ona się i nie zastanawia, że jak ktoś się zachowuje w stosunku do niej dobrze, to tutaj trzeba się odwdzięczyć jakimś, no właśnie, usługą.
Mhm.
Nie?
Tak, ale wciąż,
Zastanawiam się, czy to jest romantyczne, czy jednak jest w tym właśnie jakiś rodzaj
Mhm.
znaczy z jednej strony tak, ale wciąż uważam, że to jest po prostu bardzo młoda, naiwna dziewczyna, która jakby mimo wszystko marzy o tej wielkiej miłości, o tym, że nie wiem, los się do niej uśmiechnie, że jej życie się zmieni.
kolejnej transakcji.
Uważam, że ona też emocjonalnie bardzo, bardzo pięknie to wygrywa.
Ja do tej takiej podwójności mam jeszcze jedną uwagę, bo to jest też podwójność na innych poziomach tego filmu wygrana. Mianowicie to, bo mówimy o tym, że to jest film, który jest taki dziki, szalony, rozkrzyczany, ale z drugiej strony rozdialogizowany też, mówię o tym udźwiękowieniu, ale z drugiej strony Bakerowi udaje się bardzo dużo wygrać bez słów właśnie. Myślę tutaj przede wszystkim o postaci Igora, która jest zbudowana w zasadzie na swoich takich spojrzeniach, nie? Na tym, jak on patrzy na Anorę i tutaj jakieś takie prawdziwe życie się rodzi i to jest coś, co zrobiło dla mnie film tak naprawdę. To jest taki moment, że poczułem, okej, tutaj tu jest jakiś taki element naddany, nie?
Mhm.
Coś się rodzi, bo gość spojrzał. I to jest jakaś taka magia kina, którą udaje się Bakerowi wytworzyć. Nie wiem, czy o Igorze macie coś do dodania.
No to jest niesamowite, że ta postać w zasadzie jest inaczej, uzyskuje trójwymiarowość wyłącznie dzięki dwóm scenom pod sam koniec, bo tak jak mówisz, przecież większość filmu to jest gość, który patrzy spod łba, ma wymowne spojrzenia, czasem coś tam rzuci pod nosem i dopiero pod koniec zaczyna mówić.
Mhm. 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 Mhm.
I te dwie sceny w zupełności wystarczą Bakerowi, jego
Mhm.
Mhm.
aktorowi do tego, żeby stworzyć pięknego bohatera.
No dobra, to ostatnie pytanie. Ile gwiazdeczek?
<laughs> 8 na 10.
8.
Też 8 zaskakująca zgodność. Wniosek jest prosty. Obejrzyjcie Anorę.